Serdecznie witamy wszystkich hodowców. W sklepie dla hodowców kropka p l w Krosinie od kilku lat jest dostępny taki sztandarowy produkt o nazwie karmik trzysegmentowy. Kiedyś były jeszcze dwusegmentowe, ale jak się okazało w praniu, że tak powiem, to wyszło w zamówieniach, że najbardziej popularnym tym karmikiem jest ten karmik trzysegmentowy, dlatego koledzy zrezygnowali z produkcji karmików dwusegmentowych, natomiast zostały takie karmiki trzysegmentowe. Pokaż, Rafał, może jak ten karmik wygląda, tak zbliżej troszeczkę. On się składa z takich jakby trzech segmentów, tak?
Tutaj on, on jest powieszany do czoła, czyli do jakiejś półeczki.
To się, tak, cela,
Tutaj jest na przykład cela. Na zewnątrz możemy indywidualnie.
nasypać karmę, wodę, grit. O, są takie wykonane pojemniczki.
Wszystko jest szczelne.
Można też sobie te pojemniczki zrobić po dwa, kupić od razu, tak? Tak.
Dokupić też można, nie ma problemu, ale naprawdę wytrzymują, także
I wtedy mhm. Chodzi o to, że tutaj kiedy karmimy gołębie, to najmniej się tej karmy, że tak powiem, czy gritu marnuje. No i najważniejsza rzecz, ja kiedyś, bo ja te karmiki kiedyś dawno temu to właśnie wymyśliliśmy u nas, to się skierowaliśmy głównie tym, żeby były w momencie, kiedy mamy taki karmik powieszony na celi lęgowej, to osoba, która karmi, nie musi w ogóle tej celi otwierać i nie występuje problem z tym, czy jak wracamy, gołębia nie ma i wtedy nagle się zaczyna śledztwo, kto wypuścił, co się z nim stało. Tutaj natomiast ten element, że podczas wkładania na przykład, kiedy byśmy do takiej normalnej celi wkładali takie wkłady z karmą, z gritem czy z wodą, gołąb zawsze jakoś tam mógłby nam czmychnąć, tutaj to nie nastąpi, bo mamy wszystko karmienie z zewnątrz. No i to co ważne, tak, wszystko wykonane jest tutaj z poliwęglanów i z pleksy, tak jak widzimy.
tak jest. Przede wszystkim higieniczne, czystość, woda czysta, nie nabrudzą.
No i taki karmik kosztuje ile u Was?
Cena karmika sześćdziesiąt, sześćdziesiąt pięć złotych.
sześćdziesiąt pięć złotych. No jest to troszeczkę dużo, ale kupujemy to raz i wiele, wiele lat nam służy. To jest jeżeli chodzi o karmiki. Drugą taką, drugim takim produktem, który z tego powiedzmy kategorii akcesoriów takich z tworzywa sztucznego, jest tutaj taka klatka do zdjęć. Klatka to jest taka w takiej formie, że tu mamy akurat ją złożoną, natomiast tutaj zasadniczo możemy ją nabyć do złożenia z taką instrukcją w sklepie dla hodowców kropka p l w Krosinie, że wysłana zostanie pocztą. Oczywiście mniejsza. Wtedy tutaj pokażmy z tyłu ją może, Rafał, jeszcze. Ona jest spinana taka, składa się z takich elementów spinanych właśnie, tak.
No to przychodzi we czterech elementach. Góra, dół i dwie.
I dwie, dwa boki, to jest elastyczne, a dobrana jest klatka w ten sposób, że moc oświetlenia, które tutaj się w środku znajduje, jak gołębia postawimy, w pełni nam yy, z-, pozwala zrobić zdjęcie gołębiowi. Możemy takiego gołębia później na giełdzie tutaj u nas wystawić i oferować kolegom do sprzedaży. Klatka taka ile u Was kosztuje?
Yy, Studio do zdjęć to jest u nas dwieście sześćdziesiąt dziewięć złotych.
Studio do zdjęć, tak? Ale jeszcze zapomniałem, bo do tego jeszcze dochodzi w komplecie jest, tak?
Tak, do tego tutaj jest, mogą hodowcy sobie dokręcić, tutaj jest gotowy otwór
Do tego jest jeszcze w komplecie z żarówką, tutaj z boku Z tej strony czy z tej, z prawej czy z lewej, dokręca się tutaj w ten sposób, lampka, tutaj wchodzi żarówka i kiedy robimy zdjęcie, go, przybliżymy gołębia, tutaj moc tej żarówki jest tak dobrana, żeby po prostu odpowiednio zapewnić nam tą siłę tego oświetlenia, że będziemy mogli zrobić zdjęcie oka, oka, które tak często hodowcy na nie patrzą.
Lampka do oka.
Są różne teorie, aczkolwiek ja powiem z autopsji jeszcze, że tam pal licho teorię oka, czy to jest na loty, czy do rozpłodu, ale jest ważna rzecz, że gołębia oko świadczy też o jego zdrowiu, bo jeżeli ma gołąb takie oko ładnie wybarwione, widać tam życie, to naprawdę gołąb jest zdrowy. Często jest tak też u ludzi, że jak ktoś jest chory, to tak się mówi, że zamglone, ma coś widzi, no ale to się, to, to się tak samo z gołębiami jest. Po prostu oko, że, że niejako odzwierciedla też nam stan zdrowia gołębia. Także zachęcamy wszystkich do zakupów tych akcesoriów, są to, tak jak jeszcze raz przypominamy, karmiki i takie studio do zdjęcia.
I studio do.
Nawet kurde, kolega wstawił tam tutaj takiego gołębia, żeby tak po prostu pokazać, jak ten gołąb tam wygląda. Także zachęcamy wszystkich do zakupów i oprócz tego jeszcze mamy tutaj akcesoriów dużo innych, o których możemy się dowiedzieć na stronie internetowej w w w kropka dla hodowców kropka p l. Tam w dziale akcesoria znajdziemy jeszcze cele lęgowe, kartony do wysyłki gołębi, znajdziemy ruszta, no masę, masę różnych akcesoriów, pojniki, no wszystko, co jest nam tutaj do produkcji, do hodowli, przepraszam, gołębi pocztowych i do prawidłowego lotowania potrzebne. Także dziękujemy, do zobaczenia, dobry lot.
Dobra.